I to będzie derby po bezdrożach Chłodnicy Górskiej.
Hey, folks, we have got ourselves a great day here at Radiator Springs, so I hope you're ready for today's main event.
To będzie popis kaskaderski, ale mam nadzieję, że mi się uda.
Now, in this stunt showcase, points will be awarded for flips and other driving tricks.
No Guido!
Whoever finished with the highest score wins.
Widziałem, że Guido jest, spoko.
Watch and learn.
Maniek jest. No to Szpachel niech poleci. Maniek jest mój przyjaciel.
Am I crazy for doing this?
Maniek już dostał.
This one is underway.
Teraz musimy jeszcze Guido dołapać.
Thought I'd get some air.
No gdzie jest ten Guido? Żul jeden wieprzowy. Jedź, Szpachel, jedź. Ten szpak...
I gotta learn how to do that.
Rich Mixon, nie strasz mnie, nie strasz. Guido. Ma...
What a
Dostał Guido, ja go trafiłem.
I watched out. I was not washed up.
Spoko, mi się uda ten popis kaskaderski. Mam nadzieję, że sobie dam radę, że poradzę sobie. Jocie, ale by skasowali stąd. Ale Szpachel jest pick-upem, to taki szybki pick-up on trochę.
Doc could see me now.
No ładnie trochę.
Woohoo! Nice burst of speed.
No patrzcie, jak mnie doktor Dzwon mnie tu ściga. Ściga mnie ten wieprz. Czy on w sumie...
This is gonna be good. What do you know? Woo!
No.
Doc could see me now.
Ładnie, ładnie. Ale nie, no Szpachel jedzie, czemu się tak tyłem cofasz? Okej. Uda mi się, uda mi się.
Looks great on the lane.
Kaczorku. No doktor Dzwon, no. Ja pieprzę. Ziu. No spoko. Dobrze, że Guido dostał. Z drogi, śledzie. Nie wiem, kto jedzie, ale...
I've been waiting for this.
Ładnie, ładny wynik, Szpachel. Jak ja widzę Guido, to potem muszę go bić. Patrzcie, jak Złomek wspaniały i doktor Dzwon ładnie lecą, a ja tak...
Now that's a perfect landing.
Słabo. Ja cię, jak ja tyłem jadę.
Check this on your radar.
Tacy.
Mighty nice view. Is that really the time?
Can't beat what you can't catch.
No.
God could see me now.
No, wygrałem.
And with that, another stunt showcase comes to a close.
Nieźle. Guido jest dru-, dru-, Guido był dru-, drugi.
This is Chick's Picks with Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks.
No.
Let's focus our attention on Lightning's hauler, Mac.
No pan Marucha mi omawia.
Things couldn't have gone much worse for him out there today.
Mańka mi dzisiaj omawia. Mańka mi omawia, przecież to Szpachel się ścigał, a nie Maniek.
I bet he's rethinking every turn on that track. Let's turn to Smokey.
Guido był drugi.
Got any old-time wisdom for us?
Przecież jak ten Szpachel jedzie, no przecież...
Well, Chick, this is why we love racing. Drama on the straightaways and excitement in every turn.
No.
<laughs> I sure am looking forward to the next one.
Spoko, jak wszyscy mogą na mnie polegać.
Hey, we're out of time. As they say, you can't beat Chick Hicks, so why try? See you tomorrow, folks.
Dobra. Cześć.